Go, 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 Power Rangers, kurwa.
Clock is ticking.
O, taktyka grzechotnik.
Kurwa, ja mam z tłumikiem. Nie pogrzechoczę z wami.
Tick, tock, tick, tock.
Go, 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 go.
Nie stawaj!
No, ty na pindola się spojrzałeś?
Kurwa, kowal kucnął, jak raszujemy. Dobra, teraz to już pizda ogień. Spać ten cement. Plantuję.
Pusty.
Brawo, bój. Dobra, jak tam status plec?
Tak.
Okej. Ojciec dead.
Jest na posadzeniu. Na pokoiku.
O, nice.
SK.
Dwóch zostało, ladies. Pokoik chyba pokoik.
Mhm. Pokoik.
Brawo, syn.
Brawo, syn.
Dobra, spierdalać od bomby.
Teraz to mnie może w pompie pocałować.
To już pompa odliczana.
Ej, chyba go mam. Chyba kurwę słyszę.
Ej, coś tu cyka.
Coś tu cyka.
Z tobą.
Jest! No, ale byłby wstyd.
Za kiblem zesraniec.
Zostaniec, kurwa.
Najlepszy.
Poproszę broń, matka. Kup se kałachę, pozwalam.
Daj mi kocha, matka, bo ten. Dobra, ja zagram Glija.
O kurwa!
<coughs> Kałachów mam kupić.
Synek, kałaszkę mi kup.
To samo! Paka!
Synek!
Jak ty już masz kołaszkę.
Kurwa, debile jedne. Rozchodzimy się.
Później.
Kowal, masz pakę, to rzucę.
Ja pierdolę.
Przepraszam.
Rozchodzimy się, dupy.
Kowal na B. Na B idź.
Syn z wujem.
Dobra, zaraz pójdę z drabiny.
Defensywnie czekać na piki.
Ja pierdolę, rzuć mi już.
Dobra, strzelamy tylko głowy. Tylko główki dzisiaj. Czysto. Wychodźcie, wychodźcie ze mną. A, niebieski. Ojciec, idziemy na dziursko. Prawo.
Jest.
Pizda ogień, wszyscy do przodu!
Ci.
Za czerwonym.
Nie wszedł.
Ojciec, za czerwonym, za białym.
Tu.
Pat! Plantować pizdę!
Nie mam takiego was na górze.
Dwóch na respie!
Gdzie jest paka?
Dwóch na respie u nich! Paka jest u góry nie wzięta.
Ja pierdolę.
Ja i tak się od dawna już zmarkowałem, ale... Buja, szybko, szybko na respa ich.
O.
Pyk, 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 pyk. Bo ci kowal wszystkich sprzątnie. To był kowal.
Jest u mnie, na mnie, na górze tamtym buście takim albo w smoku.
To jest dziura.
Kurwa.
No, idź na A, A czyste, A czyste, A czyste.
Nie zjebcie tego. Brawo, brawo.
No dobra. Mamy to.
Wuja the best.
Dojebało jednego, kurwę jebaną.
Tak powiedział.
Paka to by mogła na B chodzić zamiast ojciec z nami.
Adam zawsze dziadek chodzi i często się tam...
Bo jak my zrobimy przejście na mid, to paka szybko B i już. To chodzi B teraz. Kowal.
Idziemy A, tak?
Kowal, ty chodzisz B.
Nie. Aha, nie, dobra.
Ło kurwa, to nie bomba!
Wszystko wyjebał.
<coughs>
Jeszcze jedną.
Jak się rozchodzimy... O, brawo. Piękny Nate, ojciec. Zniszczył powietrze.
O. No tutaj miał być. O, wyjebało typa.
Chodź, chodź, wychodź, wychodź. Prawo blisko, prawo blisko. Pizda ogień, Kowal, plantujemy B.
Sam wyjść pizdę.
Już dostał.
Okej, jeden został. Matka, co poszedł.
Ja, windy, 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 windy.
A to...
Lit, fucking lit.
Na respa poszedł, na respa poszedł. Synek patrzy, synek patrzy.
Fucking lit.
Aj.
Kurwa ma!
Na A siedzi, panowie.
Dobra, przeżyjmy broni, nie mamy kasy, aż tak. Wygrajmy to na luzie.
Zajebać go, bo asyst... Ojciec, ty ślepoto.
Kurwa, tu jest. Się drapałem.
Dawać, na pokoiku siedzi.
Cio.
Tu po lewo był, na dole.
No, tutaj, po lewo, po lewo, po lewo, po lewo, po lewo!
Tu za tym. Tu, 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 tu. Lewo, lewo!
Po lewo!
Lewo!
Mamy to, synek, brawo!
Ja pierdolę.
Kurwa, po lewo na dole czy kurwa u góry?